Dzień dobry kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Mamy sobotę e, i wczoraj byłam z dziewczynami na kolacji, <laughs> więc już nic nie zrobiłam. Wróciłam przed pierwszą do domu, czy chwilę po pierwszej. E, dzisiaj pospałam do dziesiątej. Mamy godzinę dwunastą e, i dopiero wypiłam kawę i zaczynamy znowu działać, bo wczoraj nie dokończyłam e, całej sprawy z mm, zasłonami. Bardzo szybka akcja ze zasłonami. E, muszę je jeszcze skrócić, muszę wyprasować. E, I <clears throat> Jezu, jaka chrypa mnie złapała. E, <clears throat> o, przepraszam bardzo. I jedziemy ogarniać tam, wynosić łóżeczko, e, wszystkie rzeczy z łóżka wynosić. Super, że doszły te pudła, e, więc będziemy też przekładać już rzeczy do pudeł. Jest tu taki bałagan. Mam wrażenie, że nic się tutaj nie zmieniło od tygodnia. Jak wam to pokażę, to po prostu nie wiem, chyba nie będę pokazywać, bo wstyd. I, e, no i zaczynamy i działamy. I idzie jakaś paczka. Czy to do mnie? U P S. Muszę sprawdzić. Nie ma to jak wyjść po paczkę na bosaka i w piżamkach. <laughs> Ale to nic. Dobra, lecimy z tą robotą! Powiedz papa, łóżeczko.
Papa.
Papa, fajne byłeś niemowlęce, nie? A szuflada jeszcze. Do plastiku, no. To jest ładnie? Ładnie. Może ja na tym po prostu usiądę, po co mam to trzymać? Przyszedł najgorszy czas, czyli robienie porządku tutaj. Złóż mi kolejne to pudełko, proszę cię. Ten będzie kichał. Po co ty tu w ogóle przychodziłeś? Mówiłam ci, że nie przychodź tu, bo będziesz kichał. Bo tu jest kurzu pełno. No nie słuchasz mnie. To sprzedajemy, oddajemy? Już Kostek nie będzie w tym pływał.
No.
Daj mi jeszcze worek na śmieci, co? Na śmietnik, może sobie to ktoś weźmie.
Tylko te torby tam, żebym mogła też. Widzisz je?
Gdzie?
Nie wiem, gdzieś. No jest gorąco, co ja wam powiem? Ja i mój mąż to jest mieszanka wybuchowa w sytuacjach kryzysowych, wywalania, sprzątania, ogarniania. Yy... No, wesoło. Jedna część łóżka zrobiona. Myślałam, że pójdzie nam to gorzej. Całe mieszkanie zawalone. Jedziemy z drugą, gorszą częścią łóżka. Chociaż wiecie co? Możliwe, że tu nie będzie gorzej. Mikołaj bez głowy do kosza. Gdzie jest kosz? Tam. O, a to jest, słuchajcie, misiek, który Dominik mi przywiózł do szpitala. To były w ogóle nasze początki e, naszego związku i e, przywiózł mi do szpitala tego misia. Ja miałam wtedy operację, miałam e, zabieg e, usuwania guza z piersi. Kiedyś nagrałam taki film o tym, tam podaję więcej szczegółów. E, ale tego misia właśnie przywiózł mi i mi wtedy pierwszy raz powiedział, że mnie kocha. Więc to zostawiamy na pamiątkę dla wnuków i potomnych. Buty zimowe, spoko, ale już w nich nie będę chodzić, są za małe, do oddania. Swetry zimowe, to do oddania, to jest za małe. Te swetry zimowe, czy ja w nich będę chodzić? Trochę mi ich szkoda, bo kiedyś dostałam je w prezencie, ale nie będę, więc do oddania. Nad tą kamizelką się zastanawiam w sumie. Nie wiem, do przemyślenia. Głowa Mikołaja do kosza. Jezu, jakie zakurzone. Dobra, do wywalenia. Piłka, kostka do zostawienia. I tu jest masa nieudanych zakupów, słuchajcie. I tak to później właśnie wygląda. Że się to wszystko oddaje, wywala. Te klapki mi się kiedyś mega podobały, w Reserved je kupiłam, ale one są tak niepraktyczne. Cała noga się w nich ślizga. Ładne, ale niepraktyczne do oddania. Do oddania. Zobacz, Kostuś, ile mama miała medali.
Tutaj.
Co?
Jedzenie.
A, jedzenie, dobra. Już ci po...
Zobacz, ile mama miała medali. Dużo, co? W siatków-, w siatkówkę jak grałam i chyba zabieganie.
A gdzie, a gdzie,
O, zapływanie jakieś tutaj jest, za siatkówkę i zabiegi. Za zajęcie pierwszego miejsca w zawodach powiatowych piłki siatkowej dziewcząt. Gimnazjada dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć. Sztafetowe biegi przełajowe dziewcząt. Finał wojewódzki.
Ogólnie jak sobie wczoraj tu siedziałem.
Srebrny medal, finał wojewódzki. Widziałeś?
Świetnie, świetnie.
No. Tak się biegało. Było się aktywnym. Drugie miejsce mini piłki siatkowej. Za zajęcie pierwszego miejsca w zawodach powiatowych sztafet pływackich dziewcząt? Proszę bardzo, gimnazjada dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć.
Aha, komuś ukradłaś pewnie.
No nie ukradłam, no to ja zdobyłam, o co ten tata. Tata, chodź poszukać Kostka, bo gdzieś nam synek zginął. Gdzie on może być? Daj to do prania.
Gdzie on jest?
Gdzie on może być, ten nasz synek?
To, to jest o tyle fajne, że można podpiąć prawdopodobnie tą podwójną łapę. I już. Nie wiem.
Gdzie jest twój synek? Jak myślisz?
Czy napisać mu, że okej?
Nie wiem, dla mnie to jest bez sensu. A Koko się schował, zobacz, jak to jest duże. Nawet kostek się tam mieści.
No.
Ale kryjówka. Fajnie? Dobra, teraz trzeba to wszystko powynosić, te zabawki, te kuchnie jego. Jak pozanosiłeś to już? Do piwnicy? Nie siadaj na tym, bo to jest takie, widzisz. Yy, I trzeba, słyszysz?
Poczekaj.
Odkurzyć tu i powynosić wszystkie zabawki, możesz skręcić to łóżko.
co to jest?
Pudełko.
Jak
To do, do pokoju twojego będzie, wiesz? Zostaw, hej.
takie małe?
No, jakieś sobie coś powrzucasz do niego.
Na razie to jest wszystko wrzucone bez jaj. Ja tam dopiero jak będę robił porządek, to będę wszystko robił.
Przepraszam, bo ja tu chcę teraz odkurzyć, proszę wyjść.
Ja tylko tutaj będę się schowała.
Łóżko wystawione na sprzedaż, już się skręca, montuje. Yy, komoda też wystawiona na sprzedaż, a ja teraz tutaj pośród wszystkich tych kartonów naszych muszę znaleźć Kostka pościel, bo dzisiaj on już będzie spał w nowym łóżeczku i trzeba ją przeprać. Kupiłam w Wisku taką pościel flanelową, ona ma bardzo fajny materiał, taki milusi. Będzie mu pasować kolorystycznie. Wzięłam mu też taką szarą, w takie pasy, trochę jak hotelówka wygląda. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać, bo tu materiał już jest taki bardziej śliski. A dla Kostysia zamówiłam przez internet, bo w ogóle ciężko o, o pościel w takich um, rozmiarach. To jest sto na sto sześćdziesiąt i poduszka pięćdziesiąt Tu jest poduszka? W zestawie? To po co ja brałam poduszki oddzielnie? <laughs> Nie. Kupiłam mu właśnie taką w takim zielonym kolorze. Fajnie, bo one w worku przychodzą, więc jeszcze będziemy mieć worki. I w takim granatowym. Ale wzięłam dwie poszewki oddzielnie, bo myślałam, że nie ma w zestawie. A ta poszewka, jaki jest rozmiar? Yy, sto procent pewno pięćdziesiąt na siedemdziesiąt, a tu jest pięćdziesiąt na sześćdziesiąt. Trudno, będzie miał zapasowe. Już nie będę tego odsyłać do prania. Wiesz co, najlepsze jest to, że pościel przyszła, a y, ten, a prześcieradło dla Kostka nie przyszło. Jeszcze. Więc dzisiaj trzeba mu będzie dać jakieś inne.
Mhm.
Co się stało? Pomóc ci?
Zastanawiam się, jak to skręcić.
No to już masz zdjęte, to kładź to na podłodze, czy nie wiem, czy na korytarz, czy co? Czy ci pomóc coś przytrzymać? Czy mogę jechać do tego sklepu? Będę ci potrzebna? Nie wiesz? No właśnie. Zobaczcie, co jest w środku w tej pościeli. Taka mała poduszeczka piękna, w taki... W ogóle piękny wzór. Jakby z pościeli nie mogli tak zrobić, wiesz, z jednej strony takiej zimowej. Piękne. I e, karteczka. Mamy dla Ciebie wyjątkowy prezent. Oto poduszka dla Twojej ulubionej przytulanki. Niech po całym dniu zabawy rośnie, zaśnie razem z Tobą. Mm, słodkie. Mama zamówiła pościel dla Ciebie nową, taką różną, takie kolory ładne.
Tak.
I jest poduszka. Dali e, w prezencie, dostaliśmy poduszkę dla Twojej przytulanki, dla Twojego misia. Albo świnki, albo jakiegoś misia, żeby też mogła z Tobą spać i miała swoją poduszeczkę. Fajnie? Cieszysz się? <laughs> Wypierzemy to, dobra? Teraz tutaj dziadek z tatą będą nosić to łóżko, więc żebyśmy im nie przeszkadzali, ok? A później będą skręcać twoje łóżeczko. Cieszysz się? Cieszysz się? A zobacz, tutaj też będzie. Uwaga, uwaga. Druga poduszeczka, jaka piękna, świąteczna, zobaczcie.
Nie widać.
Czekaj, przesuń się. O, teraz, no to musisz się przy... A, wyostrz, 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 schowaj się za mnie. O, jest. Piękna, zimowa, śliczna, ale super. Zamawiałam tą pościel na...
A, a będę jeszcze, a, a będzie jeszcze jedna?
Nie, bo dwie zamówiliśmy tylko. Mamy jedną niebieską, taką. Jest mega miłe, więc polecamy. Prawda, Kościsiu?
Hmm.
Bella storia. Mama to musiałaby się trochę umalować normalnie do tego sklepu.
Jedziemy właśnie z Kostisiem do... na zakupy. Nie? Do Empika, może do Pepco, na pewno do Empika. E, chciałbyś jeszcze gdzieś wejść? O, o. Um, I słuchajcie, komoda się sprzedała. Wychodzę z Kostkiem i pan już stoi pod moją klatką, sąsiad. E, I pyta, e, czy, czy aktualne. Więc aktualne i właśnie e, komoda jest wynoszona. Dominik pomoże e, i przeniosą sobie do siebie, więc fajnie, że już znalazła tak szybko nowe miejsce, że nie musimy się z tym bujać, e, no bo to jednak zawsze problem, a jak jutro przyjadą nowe meble, no to też mało miejsca.
A, a jutro też będzie weekend?
Tak, jutro też jest weekend, a czemu?
Bo już się pograć w
No, może się uda, nie wiem, jutro tata ma też urodziny, wiesz? Tata Dominik ma jutro urodziny.
Mm.
No, zobaczymy. Jutro też przyjdą twoje meble nowe, będziemy skręcać. Ciekawe, o której przyjdą, zobaczymy. Także dzieje się, dzieje się, dzieje. Empiku, y, zakupy zrobione, jeszcze idziemy do Iska, ok? Dobrze? Otwieraj tutaj, ciągnij za te drzwi. Dasz radę? One są ciężkie. Całą mocą. Tu są nasze te, takiego jak mamy w domu, skrzat.
No.
Fajne, co? Zrobiliśmy zakupy w, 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 w różnych sklepach, ale między innymi w Pepco.
No i sklepach.
I e, idziemy jeszcze do Sinsaya, także jest coraz więcej rzeczy, które być...
Już już byliśmy.
W Sinsayu jeszcze nie byliśmy. Ostatni sklep i wracamy do domu, ok?
No dobra, ale nudzi mi się.
Nudzi ci się już? Kurde. Już końcówka. Może cię zabiorę w fajne miejsce, zobaczymy, czy już są świąteczne dekoracje w jednym sklepie, ok? Takiego do swojego pokoju? To trzeba włożyć baterię do środka. Mama kupi i włożymy baterię, ok? Dobrze? W porządku? Kupiliśmy parę rzeczy w Sinsayu. Tą fajną taką poduszkę też kupiliśmy. Będzie pasować, nie? Albo na kanapę, albo do Kostisia pokoju, prawda? Laskę cukrową, tak?
Ciekawe, czy oni już skończyli.
Ciekawe, czy skończyli już składać twoje łóżko, nie? Czy tamto już wywieźli? Ciekawe, ciekawe, no, masz rację.
Jaka kraina, polarna chyba jakaś, co? Jaki niedźwiedź. Ale on wyje, co? Kostuś? Zobacz, Kostuś, wow! Jak ładnie.
Rudolph the red-nosed reindeer reveals about his mystery.
Śpiewają mi się świąteczne piosenki?
Rudolph the red-nosed reindeer reveals about his mystery. Bye-bye, folks. See you to the next show.
Jakie piękne bombeczki. Takie jabłuszka zielone. Fajnie?
Ja wiem, że to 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 on.
No.
Candy canes and silver lanes that glow. It's beginning to look a lot like Christmas. Stars in the air.
Święta!
Mm.
No, fajnie, co? Bye bye, good friends. Te. Ry. Vlogmas! Ładne choineczki. Takie piękne laski cukrowe. Myślę, że posłużą mi one do udekorowania mojego studia Pilates. I ta taka gałązka również. Podoba Ci się tu? Będziemy tu przychodzić? Się, czy kupić choinkę do studia, czy sobie darować na razie i zostać tylko przy tych... Wow, pięknie! Czy zostać tylko przy tych laskach cukrowych? Ale może na razie kupię tylko to, a później zobaczę... Yy... No później po prostu zobaczę. Jak będzie pusto, to jeszcze dokupię. Takim oto sposobem niespodziewane świąteczne zakupy, ale, yy, ale fajne. Fajne, super są te laski, piękne. Co?
Zamówiliśmy jeszcze pizzę na wynos, bo Kostek sobie zażyczył pizzę.
Ja nie chcę pić na wino.
Tak, Kostek chciałby zjeść na miejscu, ale tata jest głodny i musimy zabrać na wynos.
Nie, nie musimy.
I dziadek jest głodny, twoje łóżeczko skręcają. Musimy, kochanie. Czekamy i spadamy, bo już też jestem bardzo głodna i zmęczona, a jeszcze muszę zasłony w twoim pokoju skrócić i powiesić.
Nie.
Mam tajemnicę, ale patrz na mnie. Nie powiesz tacie? Na pewno? Jutro tata ma urodziny, wiesz o tym? I wymyśliłam, że zrobimy tak, że yy, rano jak wstaniemy, obudź mamę, nie budź taty, obudzisz mamę, okej? Hej, yy, obudzisz mamę i yy, pójdziemy i weźmiemy ciastko, zrobimy tacie kawę, weźmiemy ciastko, zapalimy świeczkę i pójdziemy z tą świeczką do taty do łóżka złożyć mu yy, życzonka. Dobry pomysł? Tak? Dobra, to piona, to taką mamy umowę. Ale nie możesz powiedzieć tacie. Dobrze? Obiecujesz mi? Na pewno? To daj, umowa. Nie ta ręka, nie tą ręką się daje umowę. Umowa.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas.
Proszę Państwa, łóżeczko już stoi. Jest. Y, trzeba je jeszcze ubrać. Co tam, misiaczku? Bystre oczko, już nie będziemy dzisiaj grać, koniec, bardzo późno. Y, łóżeczko jest z firmy Smartwood i no tak się prezentuje. Jak Ci się, Kostuś, podoba? Halo, jak Ci się podoba łóżeczko? Fajnie?
No.
Super. Pierwsza noc w nowym łóżeczku. Z puciem. Na poduszeczce. <laughs> Kostiś. Kostiś. Jak tam? Jak się czujesz przed pierwszą nocą w swoim łóżeczku bez mamy i taty?
Słabo.
<laughs> Chyba dobrze, co?
Nie, słabo.
Będzie fajnie, zobaczysz.
Słabo.
Będzie fajnie.
Nie.
Dobranoc. Pa, pa.
You a Merry Christmas and a
Do juterka.
No.
Buzi.
Happy New Year. Now bring us some figgy pudding. Now bring us Some figgy pudding. Now bring us some figgy pudding. Now bring some out here.